Naszym gościom, uczestnikom zadaliśmy dwa pytania. Jak Państwo oceniają prognozy rozwoju rynku alkoholowego w Polsce?
Oceniamy rozwój bardzo dobrze, jest coraz większa świadomość klientów. Klienci szukają coraz to nowszych smaków i też coraz bardziej stawiają na jakość.
Spytaliśmy też, czy nagrody w konkursie Warsaw Spirits Competition są motywacją do tworzenia nowych, ciekawych receptur.
Dla nas być może nie są motywacją do tworzenia nowych receptur, gdyż jesteśmy dystrybutorem produktów już gotowych. Jednakże oczywiście są dla nas bardzo dużą motywacją, dają taki motor napędowy, by poszukiwać nowych smaków i jeszcze bardziej sprostać gustom klientów.